Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dziś sobota, a więc pewnie większość z Was ma dzień wolny w pracy. Ja miałem dzień wolny w tygodniu, więc dzisiaj, e, dzisiaj jestem w pracy i od czternastej do dwudziestej pierwszej będę e, siedział na kasie, więc osoby z Wrocławia zapraszam na zakupy do sklepu Dino na ulicę Suwalską. Tam mnie zobaczycie. Będzie mi bardzo miło, jak mnie e, rozpoznacie na kasie i powiecie, że znacie mnie z filmików na YouTubie. E, bardzo, bardzo fajnie. E, dziękuję Wam za Waszą aktywność, za lajki, subki i, i komentarze i proszę o więcej. A dzisiejsze nasze spotkanie jak zwykle zaczniemy od piosenki. Zaraz, a na dzisiaj wybrałem coś specjalnego. E, to jest e, e, trzy osoby tu są wpisane. Jest Igo, Mrozu i Vito Bambino w specjalnej piosence Supermoce. No to, to jest bardzo fajna, taka motywa- motywująca do działania piosenka. Bardzo, bardzo, bardzo fajna. Bardzo ją lubię, także e, polecam ją obejrzeć. I, i będę Was również za, zachęcał jak zwykle do mojego sklepu internetowego z produktami firmy DuoLife. E, bardzo fajnie, bardzo fajny, bym chciał szczególnie Wam polecić e, produkty e, linii aloesowej. Są bardzo fajne, e, szczególnie e, szampon do włosów jest e, i też polecam żel pod prysznic. Bardzo fajne produkty, bardzo ładnie pachną. No a aloes to wiadomo, że ma super działanie na nasze zdrowie, na nasze, na skórę, właśnie na, na włosy. Także bardzo serdecznie zapraszam do, do mojego sklepu.
I e, no jak na razie nic innego nie, nie, nie wymyśliłem, także e, te moje filmiki na razie nie będą dłuższe niż <clears throat> pięć minut, także, także na, na, na dzisiaj to będzie wszystko i dziękuję wam bardzo za to, że jesteście. Dzięki za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam do piosenki, zapraszam do mojego sklepu. Dzięki, że jesteście. Pa, pa!